Cześć moi drodzy, dziś nadszedł czas, żeby wreszcie pokazać Wam moje siewki. Siewki, no trochę się poskarżę tutaj, siewki rosną w tym roku bardzo słabo. To jest najwyższa, największa i najładniejsza z nich, siewka kanny Transwall. No i zobaczcie, jest podobna do matecznika, jak dwie krople wody. Niewiele się różni. Tą wierzchnią część płatka ma taką czerwoną z żółtymi krawędziami, zewnętrzną ma bardziej żółtą, czyli dokładnie tak jak matecznik. Generalnie no, ładna, tak jak mama, taka ładna kanna. To jest pierwsza i największa. Tutaj druga, nie doczekałem się jeszcze kwitnienia. To jest La Belle Dame Sans Merci, ale już ma, idzie pąk kwiatowy, także no myślę, że do końca sezonu jeszcze zakwitnie. Bardzo słabo rosną te siewki, no zobaczcie, to jest taka maleńka. Tu kolejna jest dużo większa, już czekam na kwitnienie, ale już widzę, że nie będzie to kwitnienie tej kanny, która miała to być, bo kwiatuszki prawdopodobnie będzie miała pomarańczowe i maleńkie, a to miała być siewka kanny Niagara, czyli kanny, przepraszam, Tropical White. To miała być siewka tej kanny. Nie ma możliwości, żeby z kanny białej wyszły czerwone kwiaty. A tu prawdopodobnie wyjdą pomarańczowe czy czerwone, więc ktoś pomylił nasiona. To jest, koleżanka kupiła te siewki, te nasiona na eBayu. No jak zwykle, jak się kupuje od osób niesprawdzonych, to te nasiona zazwyczaj są inne niż w opisie. Także można powiedzieć, że szkoda zmarnować miejsca na wysiewanie takich kan nieznanego pochodzenia, bo nie wiadomo, co z tego wyjdzie i zazwyczaj są to malutkie kwiaty i zwykłe liście, tak jak widać zresztą. No ale nieważne, nie ma co się tutaj już uskarżać. Tutaj mamy kannę Durban. No i zobaczcie, jak wiecie, prawdopodobnie większość z Was wie, że kanna Durban, czyli te ładne takie pasiaste czerwone liście, pochodzi od kanny Wyoming. No i zobaczcie, kanna Durban wydała nasionko, wbrew temu, że zazwyczaj nie wydaje, jedno udało mi się zebrać. I właściwie liście są tak jak kanny Wyoming, kropka w kropkę. No i idzie już kwiat. Jestem bardzo ciekaw kwiatu, bo jeśli się okazało, że kanna Durban została zapylona krzyżowo inną kanną, to ten kwiat może być ciekawy. Jeśli zaś nie, jest zapylona swoim kwiatem, no to będzie pewnie pomarańczowy. Bardzo jestem ciekaw, lada moment się już dowiemy. Kolejna kanna, kolejna siewka, która też ma już pąk kwiatowy. Teraz właśnie szukam tabliczki. To jest kanna... Aha, to jest też ciekawostka. To jest kanna Golden Orb, siewka kanny Golden Orb. I jak widzimy, zobaczcie, o, fajną ma wariegację na listku, ale to tylko na jednym, więc to jest taki pewnie przypadek troszeczkę, może przenawożenie, może inne skutki, no ale ma taką wariegację, taki ładny paseczek. I już idzie kwiat. Liście ma inne niż matecznik. Matecznik, jak pamiętamy, kanna Golden Orb ma takie liście bardziej czerwonawe. Ta ma całkowicie zielone. Na pewno nie pomyliłem tabliczek, więc jestem ciekaw, co z tego wyjdzie. Zobaczymy. Tutaj kolejna La Belle Dame Sans Merci. Ta na pewno nie zakwitnie, będę musiał ją pewnie wykopać i w ogrodzie zimowym przytrzymać. Może tam się uda uzyskać zakwit. Tutaj mamy już kwitnienie, ale kanna też niewielka, może ma 50 cm wzrostu. To jest siewka kanny Zebra.
I zobaczcie, ta sieweczka, no nie mam tu ładnego nowego kwiatu, to już są takie kwiaty, które się potwierały kilka dni temu, ale o tutaj jest na tym płatku widoczny kolor taki rzeczywisty, bardziej żywy, nie taki wyblakły. O, tak wygląda ten. I języczek taki bardziej czerwonawy. No różni się od zebry, znacznie się różni, bo zebra ma dużo więcej czerwonego, ma jakby na czerwonym tle są żółte plamki, o tak można powiedzieć, a ta jest odwrotnością. No i taka raczej zwykła, tych kan w kropeczki jest bardzo dużo, ale pewnie ją sobie zostawię jeszcze na przyszły sezon, bo mi się podoba. Kolejna kanna, siewka, to też jest pomyłka. Miała to być siewka kanny Niagara, czyli kanny z białymi kwiatami. No na pewno nie jest to siewka, nie były to nasiona Niagary, tak, bo z białych kwiatów nie uzyskamy takiego koloru. Jak na razie też jest malutka, ma około 50 cm. Nie jest brzydka, no ale takich kan pomarańczowych pospolitych jest dość dużo. I kolejna, też niewielka, ta jeszcze nie kwitnie i też pewnie będzie w ogrodzie zimowym, musiała poczekać na kwitnienie. Już szukam na tabliczce. To jest siewka La Belle Madame Sans Merci. La Belle Dame Sans Merci, zawsze to Madame mi się jakoś wkrada do wypowiedzi. Ta również nie zakwitnie, jak już widać zresztą, że nie zakwitnie. Nie zdąży prawdopodobnie, bo został jeszcze właściwie miesiąc tego sezonu. I będzie również chyba w donicy dochodziła już w ogrodzie zimowym. Kolejna. To jest również Tropical White. Znaczy teoretycznie powinna to być Tropical White. Ale ponieważ już jedną wysiałem i wyszło z niej coś w cały świat, to z tej prawdopodobnie też tak wyjdzie. Tutaj jest kolejna siewka. Siewka zebry. No i też nie widać na razie pąka jeszcze. Jeszcze długa droga, więc pewnie również pójdzie do donicy i do ogrodu zimowego. No i to są moje wszystkie siewki. 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10 siewek, jak widzicie w tym rzędzie. No wysokościowo chyba najsłabszy rok na siewki. To po prostu jest porażka w tym roku, no bo zobaczcie, te niektóre to ledwie od ziemi się odbiły, a one są tutaj dość mocno nawożone, podlewane. Ja o nie dbam tak jak o wszystkie pozostałe. O ile po dużych kannach nie widać, żeby jakoś specjalnie się różniły niż w latach poprzednich. Oczywiście one są trochę niższe, no i mają może trochę mniejsze kwitnienie, ale jak ktoś niezorientowany przyjdzie, to uważa, że ogród jest taki sam jak w poprzednich latach. O tyle po tych siewkach na pewno widać, że jest dużo, dużo gorzej. No ale nic. To są wszystkie siewki tegoroczne, a pokażę Wam jeszcze trzy siewki ubiegłoroczne. Stoimy przed siewką, którą już Wam wcześniej pokazywałem. Ona jest u mnie już drugi rok. W tamtym roku wysiała się sama. Najprawdopodobniej jest to siewka tej oto kanny, czyli Princess D. Ale zobaczcie, jaka jest różnica spora. To jest kwiat Princess D, taki lekko łososiowy.
A to jest kwiat tej siewki. Dużo, dużo ciemniejszy. Również bardzo ładny. Tą siewkę sobie zachowałem. Tak jak mówię, mam ją drugi rok. Zachowała cechy. No muszę się nad nią zastanowić, czy ją zostawić na stałe, czy może dać jej jakąś nazwę. Wygląda dość fajnie. Jak dojrzewają już kwiaty, przekwitają, robią się takie bardziej bladoróżowe, a takie świeżutkie, o, są takie właśnie jak tutaj. Dużo ciemniejsza niż Princess D. Jeszcze raz pokażę Princess D, taki świeży kwiat, o proszę. Także jest dość duża różnica między matką a córeczką. Szacuję, że to jest córka Princess D, dlatego że no, to jest jedyna kana, gdzie chociaż kwiat jest w jakikolwiek sposób podobny. Wszystkie inne, które rosły wokół, są nijak niepodobne. No nasiono nijak tam się nie mogło znaleźć innej kanny. Dobrze, to jest druga, którą chciałem Wam pokazać. I to jest trzecia. Trzecia, ta, którą w tamtym roku miałem w ogrodzie zimowym. Zobaczcie, pięknie kwitnie, aczkolwiek te kwiaty jakby się nie otwierały do końca. Również jest to siewka kanny Caprice. Zaraz Wam pokażę kannę Caprice. Bardzo podobna, znikome różnice są niestety. W ubiegłym roku byłem przekonany, że różnice są większe. Kanna Caprice jest troszeczkę jaśniejsza. Widzimy tutaj świeżo rozwinięty kwiat. Już jeszcze gdzieś jest świeżo rozwinięty. O, tutaj jeszcze jest taki świeżo rozwinięty. No taki jest łososiowo-różowy. A to jest siewka kanny Caprice. No jest różnica. Na pewno jest różnica, jest o ton ciemniejsza. Ten kwiat jest o ton ciemniejszy. Ale liście ma takie same, kropka w kropkę. Więc mówię, różnica między tymi kannami też jest niezbyt wielka. Chyba nie będę jej zachowywał, aczkolwiek no bardzo mi się podobają te przebarwienia takie. Kwiat przypomina mi kannę Amber troszeczkę. Jak jest świeżo rozwinięty, to jest taki pomarańczowy w kilku odcieniach. O, tak bym to nazwał. Ale tej chyba zachowywał nie będę. No i trzecia, ostatnia, to jest siewka najprawdopodobniej kanny Pink Sunburst. No jak widzimy, kwiat dokładnie taki jak u kanny Pink Sunburst. Liść czerwonawy. Kanna dość ładna, siewka taka generalnie udana, mimo że kwiat taki sam. Ale to również będzie kanna z tych niższych, metr z kawałeczkiem. No charakterystyka jej jest taka, że podobnie jak u kanny Pink Sunburst, mało który kwiat wystaje ponad liście. To taka troszkę wada tej kanny, rzekłbym, bo mniej go widać. Ale generalnie kwitnienie jest bardzo obfite. Liście takie czerwieniejące, bardzo fajne. Tą prawdopodobnie też sobie zostawię. Zobaczę, co z nią zrobić. Ona również jest u mnie drugi rok. No i moi drodzy, tyle byłoby na temat siewek. Tak ogólnie pokażę Wam jeszcze kilka roślinek. Black Magic, kolokazja Black Magic. Muszę się nią pochwalić, bo w tym roku jest u mnie największa. Ma 1,20 m wysokości.
Taki ogromny liścior teraz wypuściła i już puszcza kolejny, mimo niesprzyjających warunków w tym roku, bo pozostałe kolokazje nie rosną jakoś rewelacyjnie. Ta jedna tak wystrzeliła. No i Faraon Mask. Faraon Mask też jest bardzo ładny. I też dość duże liście ma. Natomiast pozostałe, zaraz Wam pokażę jeszcze kilka. O, to jest moja kicia, która tutaj biega za mną i się wygłupia. Redemption. Szału nie ma. Rośnie bardziej w cieniu, może też dlatego jest mniejsza. Tutaj jest Limeade, Limeade czy Limeade, nie wiem, jak to się poprawnie wymawia. I tutaj jest Siam Ruby. I ta, mimo że jest maleńka, zobaczcie, jak fajnie się wybarwiła na fioletowo. No ale ta bardzo słabo rośnie, ona była z takiej malutkiej wsadzona i ona niewiele urosła. Raptem dwa listki puściła przez cały sezon. No i tyle na temat kolokazji. Miało być tylko o kannach, pokazałem jeszcze kilka kolokazji. A pokażę jeszcze, ponieważ jestem tak bardzo blisko, o, widzicie, to jest kanna zebra, której siewkę pokazywałem. Zebra ma takie bardzo czerwone liście z małą ilością żółtego. A ta siewka wyszła taka żółta w czerwone kropeczki, więc jest dość znaczna różnica między mamą a córeczką. No oczywiście zebra jest moim zdaniem zdecydowanie ładniejsza, czyli mamusia. Pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia, do usłyszenia.